Siemano, witajcie z tej strony Water Studio i dzisiaj gramy w taką... Znaczy, dzisiaj gramy. Dzisiaj właśnie nie gramy, tylko właśnie wylądowałem w jakiejś klasie, gdzie jest dużo innych uczniów. Halo, to jakaś lekcja dzisiaj się odbywa? Aha, bo to przecież czwartek, <laughs> 13 stycznia. No to chyba tak, to jakieś lekcje są w szkole. Nie, a tak na serio to gramy w grę The Presentation Experience. Fajna gra, polecam, ja już grałem. Chyba popularna jest na YouTubie nadal, nie wiem. Update'uje się bardzo często, także to też popieram. Ogólnie <laughs> chodzi o to, że musimy zniszczyć tą prezentację, jak gdyby nauczycielka, nauczycielka stoi tam, tam gdzie ja właśnie myszką jeżdżę i ona właśnie wybiera do prezentacji i <laughs> głupi temat, czy jedzenie kwiatów jest możliwe? Dobra, czekajcie, bo ktoś poszedł do nauczycielki i rzucił ją dynamitem. Okej, tutaj są dziwne rzeczy się dzieją i mam nadzieję, że YouTube mi tych dźwięków nie usunie, ale chyba nie. Dobra, także lecimy. Mogę rzucić dynamitem za 100 punktów. Ja mam 637, także rzucimy kogoś dynamitem. Rio! O kurde, przypadkowo w nauczycielkę się zdenerwowała. Nic się nie stało. Oczywiście wszystko jest pod kontrolą. Dobra, tam sobie wietrzy, się wietrzy, na laptopie pisze. Co on tam pisze? Gra w jakieś gierki. Ogląda filmy na YouTubie i relaksuje się przy wiatraku. No to nieźle. No to nieźle, nieźle, nieźle. Powiem ci, że nieźle. <laughs> Już to mówię milion razy. Czyli tak. Tu chodzi właśnie o to. Dzisiaj taki krótki z tego, bo tutaj nie za dużo się nie dzieje. Nie mam Robuxa, za dużo nic nie zrobimy. Ale przynajmniej, żeby 7 minut odcinek był, to już będzie dobrze. Mega Launch. Dobra, Mega Launch. Dobra, co to jest ten Mega Launch? Oj, oj, oj. <laughs> Trochę chyba się komuś ekran zaczął. Nie, ja... Kurde, kupę zrobić w klasie. Jezus Maria, no. <laughs> Co za rzeczy. Dobra. Co sas? Bro. Bro, ja ci zaraz zrobię. Bro, to będziesz miał bro. Dobra. O. <laughs> Jezu, to jest najgłupsza gra, jaką można wymyślić chyba. To patrzcie to. It's vomit. <laughs> Zżygałem się w klasie. Ile można razy zwymiotować w ogóle?
Jezu! Zwymiotowałem 10 razy. Co? Dobra. O kurde, ej, mordo, nie kopiuj. Jezu, to te żygi są najlepsze. O, ja już kocham tę grę po prostu, nie? Bro. Dobra, można tę książkę sobie przeczytać. Idziemy na pierwszą osobówkę, bo ja nie przeczytałem. Napisałem przez nikogo, po prostu. Dobra. Napisałem przez Super Jerry. <laughs> Przez Jerry'ego. Przepraszam, bo się nazywam w Robloxie Super Jerry. Nieważne dlaczego. Można kliknąć, co to się stanie. BTV. O kurde, kod można. A dobra. Nie chcę mi się kodów używać. Gramy fair play. <laughs> Nie, chociaż ja już to grałem dużo. Okej. Oh my god. Oh my god. Ja cię, nie, no ta klasa to po prostu rozwala. Ja bym chciał iść do tablicy, halo, jakąś tam rozwałkę zrobić przy tej tablicy. Kurde. Oj, bully mi, no to nie pasuje. School, a że szkoła bardziej woli prezentacji. No ale to przecież wiadomo, mordo, nie musisz mi tego mówić. Ja jeszcze miałem ci płacić punkty za to, żebyś mi to powiedział? No chyba cię coś boli. Dobra. Burp. W sensie mi się wydaje, że do nagrywania ta gra taka średnia, ale okej. Tak, sprawdzamy, czy na YouTube się przejmie. <laughs> Chociaż to jeden raz i tak nagram. Dlatego, że daily już jest. O, słuchajcie, który to już odcinek. Raz, dwa, trzy. Już czwarty odcinek. Czwarty odcinek już właśnie z daily, także mocno, mocno. No, już dzisiaj mamy 13. No, miałem szósty, ale u was jest to 13. Czwartek, już zaraz piąteczek, piątunio. Wszystko ładnie gra, tak? No dobra, a my już tutaj, jeszcze tylko sprawdzę, check phone. No właśnie, YouTube'a trzeba sprawdzić, no normalne, kto normalny. No mordo, ale nie musisz mnie wyzywać. Dobra, to było dziwne. Oj, bully me. Nie może 30 razy zrobić, nie, no, trochę mocne. Oh my god. Nie no, jakoś to się dużo nie dzieje, w sensie, może dlatego, że punktów nie mam. Baby party, o, może to by coś tu się na odcinku trochę zadziało. W sensie, no.
No właśnie, w sensie do nagrywania ta gierka już chyba nie jest dobra. Jeżeli ktoś ma Robuxy, oczywiście, to jest dobra gra. Ale tak trochę boli, boli, jeżeli chodzi o nagrywanie. No dobra. I to ja już chyba kończę ten odcinek. Niestety był krótki, ale no to jest taka gra po prostu na krótko. Bo nagrywam już tak, że do 21 już jestem taki zmęczony, że dzisiaj już więcej nie nagram. Także po prostu dziękuję wam za oglądanie i widzimy się jutro, piątek, ostatni dzień szkoły. Trzymajcie się, piona, a jeszcze musimy coś zrobić. Coś na koniec. Żygniemy. No dobra, jak już żyg zrobiony, to trzymajcie się, piona i cześć!